Program Ktoś dla kobiet przeciw dyskryminacji i przemocy. Fundacja Ktoś udziela bezpłatnej pomocy prawnej i psychologicznej. Nie pozwól na przemoc ekonomiczną. Co trzecia kobieta w Polsce doświadcza dyskryminacji i przemocy. Przemoc to przestępstwo. Reaguj.
No i co? Pójdziesz do tej pracy i przyniesiesz jakieś marne grosze. Przecież ty się do niczego nie nadajesz. Lepiej zajmij się dziećmi.
Zajmuję się dziećmi.
Bardzo często ofiary przemocy ekonomicznej czy przemocy psychicznej nie są świadome, że tej przemocy doznają.
Przemoc ekonomiczna to jest po prostu inne narzędzie do tego, żeby, żeby wywoływać poczucie bezradności i lęku, e, takiego bycia gorszym, bycia, i tak jakby bycia w tej relacji na pozycji e, świadczącej różnego rodzaju usługi albo realizującej potrzeby oprawcy, tak? Różni się tym, że e, ona jest czasami mniej odczuwalna, tak, przez tą ofiarę. Bo to też yy, myślę, że sprawcy często nie chodzi o to, żeby ta ofiara była tak bardzo świadoma tego, że jest yy, ofiarą, tak? Że przemoc ekonomiczna może dać taką sytuację, że to poczucie ofiary, że jest ofiarą, będzie znikome, tak? Ale na przykład będzie bardzo silnie zależna od osoby, która, która tą przemoc ekonomiczną wprowadza.
To nie zawsze polega na tym, że osoba słabsza ekonomicznie, na przykład kobieta, która jest w domu z małymi dziećmi, ma wydzielane pieniądze przez partnera, musi się z każdego wydatku wytłumaczyć, musi przynosić paragony, dokumentować każdy zakup albo prosić się o to, że trzeba coś kupić, przekonywać i tak naprawdę ten partner decyduje, czy to ta rzecz jest potrzebna, czy nie. Natomiast ta przemoc może też polegać na tym odwrotnie, że partner nie pracuje i jest na utrzymaniu y, osoby doświadczającej przemocy, która ciężko pracuje, która utrzymuje dom. Y, przypadki, y, miałam przypadek pani, która y, po ślubie y, mąż żądał, żeby całe swoje wynagrodzenie przelewała na jego rachunek bankowy. Więc on wiedział, ile ona zarabia i on jej własne pieniądze wydzielał później. Oczywiście w drugą stronę to nie działało. Ona nie wiedziała, ile on zarabia, nie miała dostępu do jego konta bankowego. I tutaj Przypadek może być też taki, że partner, sprawca przemocy nie, nie pracuje, mieszka w mieszkaniu należącym do osoby doświadczającej przemocy, nie ma stałej pracy, pozwala się utrzymywać i wmawia tej kobiecie, że to jest jej obowiązek. A jakikolwiek jego, jego przejaw, aspekt tutaj yy, w, w, wsparcia finansowego rodziny jest taki wyolbrzymiany, że bardzo często wręcz przekonuje, że to on jest tutaj tym żywicielem, a często tak naprawdę ta kobieta utrzymuje całą rodzinę.
Jakiekolwiek środki, które mogą się pojawić w tej, w tej relacji dla ofiary, muszą przejść przez, przez sprawcę, tak?
Spora część pań, które do mnie przychodzą, na przykład one tak przychodzą, bo, bo dają sobie tą szansę, ale one same nie wierzą do końca, że może im to cokolwiek pomóc. I oczywiście w dalszej kolejności, co jest bardzo, bardzo powszechne, to to, że e, tak, trochę cały czas próbują wręcz chronić tego oprawcę w jakimś sensie, tak by można byłoby, znaczy tak na takie nasze rozumienie już w tym momencie, prawda, bo im się nie wydaje, że one go chronią, bardzo często mają wrażenie, że to one są złe wobec niego na przykład, tak ja mówię tutaj w przypadku mojego układu oczywiście, tak, czyli panie versus potencjalny partner e, jako oprawca. I bardzo często się spotykam właśnie wobec takich wątpliwości, ale może nie, może ja przesadzam na przykład, nie? Może nie, może to ja tylko wyolbrzymiam. Czy to w ogóle na, na pewno jest powód?
Bardzo y, często podatne na y, przemoc są y, kobiety o niskim poczuciu własnej wartości. Sprawcy przemocy często wręcz przyciąga taką kobietę i utwierdza ją, jeszcze bardziej obniża jej to poczucie wartości, że ona wręcz nie, nie ma tego obiektywnego oglądu na to, co się dzieje w jej życiu. Jest przekonywana przez partnera, że tak musi być i ona tak bardzo w siebie nie wierzy, że jest jej ciężko wyobrazić sobie, że, że może życie wyglądać inaczej.
Zazwyczaj osoby doświadczające przemocy ekonomicznej są pozbawiane możliwości do samodzielnego funkcjonowania pod kątem właśnie takim ekonomicznym, czyli może to być pozbawienie dostępu do pieniędzy, może to być pozbawienie nawet dostępu do pewnego rodzaju dokumentów osobistych często.
To takie dość proste, taki trochę płytszy mechanizm, ale takiej przemocy, która jest taka ładna w białych rękawiczkach, bo ona czasami jeszcze daje poczucie tej ofierze, że ona jest tak dobrze zaopiekowana.
Ja panie zachęcam, żeby były aktywne zawodowo, żeby nie były zależne od sprawcy, jeżeli jest taka sytuacja, że jest finansowo, ekonomicznie zależna, żeby pracowały, żeby miały swoje pieniądze. Jeżeli są dzieci niepełnoletnie, no to wiemy, że jest świadczenie wychowawcze osiemset plus.
Kilka razy już spotkałam się z sytuacją, kiedy sprawca przemocy zagarnia to świadczenie dla siebie. Dysponuje nim niekoniecznie na potrzeby dzieci. W takim wypadku, jeżeli uda się pozyskać nawet w, ty- w ramach zabezpieczenia postanowienie o ustaleniu miejsca zamieszkania dzieci przy matce, to z takim postanowieniem warto udać się do zusu i poprosić wskazać własny rachunek bankowy, na który to świadczenie dla dzieci będzie wpływało.
W przypadku przemocy ekonomicznej dużo częściej może występować taka sytuacja, że to niekoniecznie mężczyzna jest, jest sprawcą tej przemocy. Może nim być, nią być również kobieta, ponieważ ona zależy od tego, w jakim stopniu te, ci sprawcy przemocy mają dostęp do środków, które wprowadzają w relacje.
Wszystko oczywiście zależy od tego, jak, jaką formą przemocy mamy do czynienia. Jeżeli jest to przemoc polegająca na tym, że mąż nie łoży na rodzinę, pozwala, znaczy zmusza kobietę tak naprawdę, żeby ona wszystkie wydatki takie bieżące na życie ponosiła, a sam na przykład swoje wynagrodzenie odkłada sobie gdzieś i traktuje, że to są jego pieniądze. W takim wypadku kodeks rodzinny opiekuńczy pozwala wystąpić o środki na, od współmałżonka, o środki na utrzymanie rodziny. Jest takie powództwo i można w trakcie trwania małżeństwa być zobowiązanym do płacenia, dołożenia do rąk współmałżonka właśnie środków finansowych. Oczywiście inna jest sytuacja, kiedy mamy do czynienia ze związkiem partnerskim nieformalnym, ale jeżeli są dzieci, to również można w imieniu tych dzieci wystąpić o alimenty na nie.
W ogóle bardzo częsta sytuacja, która dotyka osoby będące ofiarami, że są wtórnie ranione przez otoczenie, które lekceważy ich sytuację albo nie dość się przejmuje tym, co one mówią, albo nie dowierza, tak? I dodaje do tego różnego rodzaju komentarze, które deprecjonują tą prośbę o pomoc. Wtedy y, zdarza się coś takiego, że człowiek, który raz już został zraniony, zostaje jeszcze bardziej tak naprawdę zraniony poprzez otoczenie i utrwalona jest ta jego pozycja bezradności.
Niedawno przyszła do mnie pani już siedemdziesięcioletnia, którą mąż gnębił w taki sposób, że był chorobliwie skąpy, po, pomijając fakt, że nie łożył na dom, czyli do, do, dopuszczał się tej przemocy ekonomicznej, bo ona właściwie wszystkie, a miała o połowę niższą emeryturę od niego, wszystko przeznaczała tak naprawdę na życie.
żeby w tym domu wszystko było. Natomiast mąż był tak skąpy, że wyłączył ogrzewanie, że było zimą poniżej piętnastu stopni w mieszkaniu. Włączał również ciepłą wodę i ta kobieta chodziła do rodziny się wykąpać.
Każdy przypadek jest bardzo indywidualny i dlatego warto też po prostu skorzystać również nawet w takim sytu- w takiej sytuacji po prostu ze wsparcia, pomocy na przykład psychologicznej, żeby podpowiedzieć, jak w tym konkretnym przypadku można najlepiej podejść do danej sytuacji. Można na pewno też takiej osobie e, pokazywać różne możliwości tak, tego, jak może sobie ona pomóc, bo tutaj dosyć ważnym czynnikiem jest to, że sieć wsparcia jest na pewno nieoceniona, ale też wiele różnych aspektów niestety, stety, niestety, ale dana osoba musi wykonać autonomicznie sama i jeśli, tak, jeśli ona tego nie zrobi, czy, czy na przykład gdzieś pomimo najlepszych możliwości, najlepszych zasobów i, i tego, co najbliżsi mogą jej oferować, czy, czy instytucje różnego sortu, to pewne kroki muszą być po prostu podjęte przez tą konkretną osobę również, tak? Więc na pewno można e, wspierać w tym, żeby pokazywać, że nie jest sama, że, że ma nasze wsparcie. Na pewno warto wykazać się zrozumieniem, tak? Bo kiedy wiemy, co się dzieje, mogą nami kierować różnego rodzaju emocje tak naprawdę, w, w nami również, jak najbardziej. Tylko w takich sytuacjach polecam nie zapominać właśnie, żeby osadzić się trochę w rzeczywistości takiej, co się faktycznie dzieje, żeby, żeby gdzieś zwrócić uwagę na to, że nami też mają prawo, że tak powiem, mają prawo nam się pojawiać różnego sortu emocje, różnego rodzaju frustracje, bezsilności, smutki i złości, ale gdzieś musimy pamiętać, jak, jaki jest główny cel. A celem jest to, żeby pomóc właśnie osobie poszkodowanej, także która, której ocena sytuacji może być po prostu zupełnie różna od naszej, kiedy my nie jesteśmy w danej sytuacji, kiedy my nie jesteśmy właśnie w butach danej osoby. Tak?
Nastawić się na szukanie pomocy z zewnątrz, taką edukację, czyli poszukać osoby, którzy, która może mi powiedzieć, jak ja mogę zacząć e, zarabiać, jeżeli w ogóle nie mam pracy zawodowej, czyli, e, czy, czyli pójść, do, do jakiego ośrodka ja mogę iść, czy do jakiej instytucji ja mogę iść, z kim ja mogę się spotkać, czy mogę się na przykład spotkać z doradcą zawodowym, czy mogę się spotkać z jakimś doradcą finansowym, który, którym może mi pokazać sposoby, co ja mogę zrobić, tak? Czy ja mogę podjąć pracę, w jakim obszarze ja mogę podjąć pracę, żeby spokojnie zacząć budować tą swoją stabilizację finansową i ekonomiczną.
Nie pozwól na przemoc ekonomiczną. Co trzecia kobieta w Polsce doświadcza dyskryminacji i przemocy. Fundacja Ktoś udziela bezpłatnej pomocy prawnej i psychologicznej. Zadzwoń i dowiedz się więcej. Program Ktoś dla kobiet przeciw dyskryminacji i przemocy.